Jechało się bardzo fajnie, dobry dobór opon, miękkie nastawy, tak jak chciałem to sprawdzić. No nie mamy podtrzymania, co prawda, ale wolimy tak jechać, żeby ten bezpieczny pakiet działał. Plan był taki, żeby przejechać 300, nie nawyrabiać nic na jakichś żadnych krawężnikach, przejechaliśmy 300 i tyle tak naprawdę. No, staraliśmy się jechać na opis, to się sprawdziło. Jechałem pierwsze beczki dla kibiców, były pełne slajdy wokół beczki, bardzo tak no, zamaszyście. No ale tak o to też chodzi. Czasowo też było, mi się wydaje, całkiem nieźle, bo wygraliśmy, więc i dla kibiców, i dla nas na stoper. Szczerze nie cierpię takich odcinków. To znaczy nigdy nie czułem się w nich dobrze, ale poprzez to, że trzeba z rajdu na rajd jechać takie odcinki, to coś tam się tego jak gdyby nauczyłem, tego klucza, jak jechać 300 i nie nawyrabiać nic. No ale frajdy jakiejś takiej dużej z tego nie ma. Po prostu za szybko się to po prostu kończy.